Cześć, nazywam się Kuba i jestem trenerem w szkole programowania WOW School. W tej serii filmów pokażę Wam, jak za pomocą języka Python napisać grę kółko i krzyżyk. Czyli wyświetli się nam albo duże kółko, albo duży X, duże O, duży X. Wygrałeś. Ok. Jeszcze jeden warunek, który musimy sprawdzić, czyli jeżeli był remis, jeżeli mamy po prostu napisane if jakaś zmienna, to oznacza, że sprawdź, czy dana zmienna jest prawdą. Przypominam, że właśnie nasza zmienna przybiera albo fałsz, albo prawdę, więc kiedy jest prawdą, treść wiadomości, to możemy sobie nawet skopiować z góry, równa się remis. Ok. To teraz zajmiemy się przygotowaniem naszej wiadomości do wyświetlenia. Stwórzmy sobie zmienną czcionka, do której przypisujemy pg.font.font, ale tym razem z dużej litery pisane none i rozmiar czcionki. Ten pierwszy argument tutaj, który zapisaliśmy jako none, to jest jakiej czcionki chcemy użyć. Jeżeli podamy tutaj none, to Python skorzysta z jakiejś domyślnej czcionki, którą sobie przygotował, a jeżeli byśmy chcieli użyć takiej specjalnej czcionki, którą sobie wybraliśmy do naszej gry, to byśmy musieli tutaj podać ścieżkę dostępu do pliku, w której jest przechowywana czcionka. My nie chcemy, ustawiamy none, nam to w zupełności wystarczy. Więc zapisujemy, że czcionka równa się none, wiadomość. Przypominam, że to jest wiadomość, a to była treść wiadomości, to są już inne zmienne. Wiadomość równa się czcionka kropka render i jako pierwszy argument podajemy treść wiadomości, jako drugi podajemy true i jako trzeci podajemy <clears throat> biały. Czyli tak. Funkcja render przygotuje nam naszą wiadomość do wyświetlenia, czyli wiadomość, która była treść wiadomości, czyli w zależności czy ktoś wygrał, czy jest remis, zostanie ustawiona odpowiednia treść wiadomości. Tutaj zostanie nam przygotowana to do wyświetlenia. Ten true lub false, który możemy tutaj wpisać, jest to informacja dla funkcji, czy ma wygładzać krawędzie, czy nie. My chcemy wygładzić krawędzie, więc podajemy true. No i trzecia to jest oczywiście kolor, w jakim ma zostać wypisany nasz tekst.
OK. Więc teraz jeszcze stwórzmy sobie zmienną punkty, która będzie przechowywała informację tekst, ile kto ma punktów, więc jest to x dwukropek plus str z punktów punkty x. Jeżeli chcemy wypisać jakąś liczbę, bo punkty x jest to, przypominam, zmienna liczbowa. Jeżeli chcemy wypisać jakąś liczbę w komunikacie, to musimy ją zamienić na stringa, a robimy to funkcją str. Jako argument podajemy nazwę zmiennej. Czyli zamieniamy punkty x na string, dodać. Te dodać oznaczają konkatenację, czyli będziemy łączyć ze sobą różne stringi w jeden dłuższy string. Tak samo jak tutaj zrobiliśmy twoja tura dwukropek plus czyja tura upper, to zostanie to zinterpretowane tak, że do zmiennej treść wiadomości wpisz fragment stringa twoja tura i dopisz do niego to, co jest w zmiennej czyja tura powiększonej do dużej litery, czyli będzie tam twoja tura duży x i to będzie rozumiane jako jeden długi string. Tak samo tutaj do wiadomości punkty chcemy przygotować jeden długi string, w którym będziemy przechowywać treść wiadomości, ile punktów ma x, ile punktów ma kółko. Więc krzyżyk plus liczbę punktów krzyżyka zamienioną na stringa dodać. Otwieramy cudzysłów, dwie spacje postawimy. Postawimy znak strzałkę w lewo. Do tego dodamy sobie trzy myślniki i zamkniemy to drugą strzałką, tym razem w prawo. Znowu dwie spacje i zamkniemy cudzysłów. Będzie to tak nam ładnie wizualnie oddzielało między sobą liczbę punktów x i liczbę punktów kółka. Jeżeli macie inny pomysł, jak to zrobić, to oczywiście możecie to zaimplementować w jakiś inny sposób. Więc tak, dodać str z punktów kółka. I tutaj właśnie jeszcze zapomniałem dopisać duże O dwukropek. Ok. Więc teraz też wyrenderujmy sobie naszą wiadomość, tak jak to wcześniej zrobiliśmy z treścią wiadomości. Więc napiszmy punkty wiadomość równa się czcionka kropka render i w nawiasie zapisujemy punkty Prawda, czarny. To będziemy wyświetlali w kolorze czarnym. Ok, teraz przygotujmy nasze dwa prostokąty, które będą obramowaniem do naszych wiadomości. Obramowanie na wiadomość. I żeby to zrobić, jest do tego bardzo przyjemna jedna funkcja. Piszemy nazwę wiadomości, którą chcemy obudować w prostokąt, kropka get rect, skrót od get rectangle. I jako pierwszy argument wpisujemy center równa się szerokość na 2 500 minus 50. Możemy sobie skopiować to do nowej linii. I tutaj zmieńmy obramowanie na wiadomość na obramowanie na punkty. Wiadomość zmieńmy na punkty wiadomość. I tutaj obniżmy to jeszcze o dodatkowe 100 pikseli, czyli 600 minus 50. OK. Teraz potrzebujemy wypełnić ekran kolorem. To już pamiętamy, jak zrobić ekran fill. Tylko teraz podamy, w jakich współrzędnych ma ten ekran być wypełniony, od jakich współrzędnych do jakich współrzędnych ma ten ekran być wypełniony. Więc ekran fill 0,0,0. To, co najpierw podajemy, to jest kolor. I teraz będziemy podawać, czyli wypełnij kolorem czarnym, bo to są 3 zera i mamy wypełnić od współrzędnych 0, 400 do 500, 100. Tutaj się jedna spacja za dużo zrobiła, teraz jest OK. I zamykamy nasze nawiasy. Ekran kropka blitz. Czyli teraz chcemy na ekranie wypisać, narysować nowy obrazek i tym obrazkiem będzie wiadomość. Czyli na wiadomości narysuj obramowanie. Skopiujmy sobie to i zapiszmy poniżej. Jeszcze raz, bo teraz potrzebujemy wyświetlić punkty wiadomość, obramowanie na punkty. I oczywiście, żeby zobaczyć efekt naszej funkcji na ekranie, musimy napisać jeszcze pg.display.update.
OK. W tym momencie wywołujemy funkcję rysuj plansza tylko, a żeby zobaczyć jeszcze efekt tej naszej funkcji rysuj dodatkowe informacje, musimy też ją gdzieś wywołać. I zrobimy to z funkcji rysuj plansza. Więc po wyświetleniu ekranu, po odświeżeniu ekranu napiszemy, że chcemy rysuj dodatkowe informacje. OK. I w tym momencie sprawdźmy, czy wszystko działa. OK, super. Mamy i narysowaną planszę, mamy narysowany prostokąt, na którym wyświetla się czyja jest tura. Faktycznie mamy, na początku ustawiliśmy, żeby tura x zgadza się i mamy 0 punktów dla x, 0 punktów dla kółka.